Witam serdecznie na kanale Centurion dwa zero. Ja jestem po tej stronie i jestem Centurion. Dzisiaj taki temat e, rodzinny, jako że jest to jedna z dziedzin prawa, którą się e, zajmuję e, i dotyczy e, tutaj przemocy w rodzinie. Wiemy, że przemoc w rodzinie bardzo często występuje i rozgraniczamy ją w myśl artykułu, który to penalizuje, czyli wprowadza restrykcje karne. To jest artykuł dwieście siódmy Kodeksu Karnego. To jest artykuł, który mówi o przemocy w rodzinie, zarówno fizycznej, jak i psychicznej. No bo e, przemoc taka do, w stosunku do obcych osób to są odrębne artykuły, nieco wcześniej umieszczone w kodeksie karnym. <clears throat> W jaki sposób może dochodzić do takiej przemocy? E, obecnie nie można skarcić na przykład dziecka, czyli dać mu parę klapsów w tyłek, czy wziąć przysłowiowego pasa, jak to się działo za czasów, kiedy e, ludzie urodzeni w latach wcześniejszych, trzydzieści czterdzieści lat temu i wcześniej, e, dostali czasem od ojca czy matki parę, że tak powiem, pasów czy klapsów. E, nie mówię tu o przypadkach, gdzie jest jakiś e, zwyrodniały ojciec, e, który ma lekki brzuszek, browarek odstawia, tu ma brzuszek ubrudzony, bo ma na sobie białą koszulkę na ramionczkach, tak zwaną żonobijkę.
I w tej koszulce on tam wyciąga pas, niczym balcerek na Alternatywy cztery i zaczyna tam bić żonę czy dzieci, prawda? O takich tam <clears throat> przypadkach nie mówimy, bo to, to właśnie już jest przemoc, ale jeżeli mówimy o, o takim, ja mówię jeszcze o tych dawniejszych czasach, wychowawczym podejściu do tematu, to jest co innego. Natomiast znęcanie się to jest co innego. Dzisiaj w ogóle nie wolno w ten sposób gdzieś. Trzeba wychowywać, tłumaczyć, mówić, niejako model szwedzki, prawda? Czyli e, wybudować sobie na głowie taras i to szeroki, żeby tam pociechy nasze czy członkowie rodziny biegali po tej głowie, albo jak to czasami Centurion, czyli ja lubię powiedzieć, że albo skaga, skakali po pagonach. <clears throat> E, wiadomo, że jeżeli e, jest sytuacja awaryjna i gdzieś tam dzwonią sąsiedzi albo dzwoni poszkodowany członek rodziny na policję, to przyjeżdża policja, przyjeżdża załoga interwencyjna i oni tam gdzieś działają rozjemczo i niektórzy na przykład nie rozumieją działań policji, bo myślą, że jak policja przyjedzie na interwencję, to że zaraz odbędzie się sprawa, zaraz wszystko będzie załatwione, a oni po prostu rozdzielili, spisali, pojechali, uspokoili, e, przygrozili i tak dalej, ewentualnie pouczyli. Żeby gdzieś działać takiej przemocy e, e, w rodzinie, e, aby sprawca nie był bezkarny, e, musi być formalne zawiadomienie, prawda? Może być to ustne na, na komisariacie, e, bądź możemy takie zawiadomienie e, wziąć, że tak powiem, i e, złożyć w formie pisemnej, co jest lepsze, bo częstokroć bywa tak, że e, częstokroć bywa tak, że ktoś idzie, a jest małe miasteczko, no i tam miejscowy jakiś szeryf mówi: słuchaj Kaziuk, czy tam Kaziukowa, idź ty do domu, słuchaj, albo idź do sąsiadki, pogadaj, czy coś. Kaziuk przetrzeźwieje, to mu przejdzie. No a mówi, ale ona chce działać, nie? No i tak są ludzie zbywani.
No i wtedy no, niezbędna jest pomoc prawna i nie mówię pomoc prawnika, tylko pomoc prawna, bo prawo nie jest wiedzą tajemną, ale bardzo często w internetach ludzie, którzy szukają gdzieś takich sposobów, znajdują jedynie orzecznictwa albo petitum jakichś spraw, że tak powiem, no i, i, to, i na tym się kończy, że napiszą, ale nie potrafią tego uzasadnić. Natomiast e, niedawno doszło do takiego czegoś, że e, pan prezydent Rzeczypospolitej e, podpisał e, taką ustawę o natychmiastowej izolacji sprawcy przemocy w rodzinie. I podpisana przez prezydenta ustawa wprowadza takie, nazwijmy to, instrumenty prawne pozwalające na szybkie izolowanie osoby dotkniętej przemocą od osoby stosującej przemoc. Policja um, uzyska nowe uprawnienia do wydania e, natychmiastowego opuszczenia, e, nakazu natychmiastowego opuszczenia mieszkania. No, wśród prawników to jest troszeczkę kontrowersyjne, e, no bo jak ktoś jest zameldowany, a tu policja każe mu w natychmiastowy sposób opuszczać mieszkanie, no to wystarczy, że ktoś zadzwoni tam gdzieś swojego prawnika albo powie sprzeciw, czy coś, to mogą go siłą stamtąd wyprowadzić, tak? I tak dalej. Tylko tyle, że żonobijcy na przykład w koszulach, no to jest taka bardziej poślednia, pośrednia rasa, tacy orkowie, prawda, którzy mniej myślą. Ale są też tacy żonobijcy, przykładowi, yy, którzy mają, nie wiem, krawat, koszulkę, są inteligentni i policjanci są bezradni nieraz, bo on, o, o, o co chodzi, prawda? Yy, odwrotna sytuacja bardzo często też jest tak, że i kobiety nadużywają przemocy. Atakują mężczyzn, chociaż są słabsze fizycznie, to po prostu atakują, są agresorkami, powodują to, że są upierdliwe niczym komar w lesie. No i to też jest przemoc i taki mężczyzna może złożyć zawiadomienie. No i teraz jeżeli chodzi o tą ustawę, to ta ustawa ma na celu wprowadzenie do porządku prawnego takich kompleksowych regulacji, które zapewnią ochronę prawną osobom doznającym, doznającym przemocy w rodzinie. Co to jest, już wyjaśniłem. I tak jak mówiłem o tych instrumentach prawnych. No i teraz jak to mogłoby wyglądać? Wprowadzone zmiany Będą dotyczyły policji, ale również, co ciekawe, co ciekawe, żandarmerii wojskowej. Także słuchajcie, coś się szykuje. No i teraz jeżeli weźmiemy, no oczywiście żandarmeria wojskowa, jeżeli na przykład przemocy dopuszcza się jakiś żołnierz, prawda? Ja znam tu z tego podwórka, była u mnie kiedyś żona żołnierza, no i sprawa się właśnie rozbiła o żandarmerię wojskową, prokuraturę wojskową i tak dalej. No ale to jest temat taki poboczny, nie każdy jest żołnierzem, prawda? No chyba że jest żołnierzem, jak ogląda film w telewizji pod tytułem, nie wiem, Rambo albo inne rodzaje filmy wojenne, to się bardzo tak identyfikuje i wtedy każdy mężczyzna po prostu jest tak twardy, że powiem szczerze, że kamień nie jest tak twardy. No ale tak. Yy, Tutaj te nakazy lub zakazy będą mogły być wydane łącznie w przypadku na przykład nieobecności we wspólnie zajmowanym mieszkaniu osoby stosującej przemoc w rodzinie, prawda? Będą przy tym natychmiast wykonalne i będą wskazywały między innymi obszar lub odległość od wspólnie zajmowanego mieszkania, którą osoba stosująca przemoc będzie obowiązana zachować. Ja ostatnio taką sprawę właśnie prowadziłem, gdzie no, w moim sąsiedztwie taka, taki przykład jest, że pijaczyna, mówię, już nie wiem ile lat po ślubie, po rozwodzie, <clears throat> no wcześniej, prawda, był ślub, prawda, no bo co powoduje rozwody? Śluby, ale tylko tak dla śmiechu mówię. Przychodził, no i napastował byłą żonę swoją, spokojną kobietę i tak dalej. Dostał sądowy zakaz zbliżania się, łamie go notorycznie, ponieważ nie powinien, ale on se tak na lewo, że tak powiem, w melinie na parterze, mieszka sobie tam u pijaczków okolicznych. Tam, gdzie jest kuźnia, powiem wam szczerze, to jest taka klimatyka, że no okoliczna żulerka tam, że tak powiem, nie zawodzi. Także parę razy musiałem tam gdzieś parę razy interweniować wręcz, prawda? No, glany mają wersję kopów nielimitowaną, ale nie, żartuję. No więc w związku z tym, tak jak powiedziałem, Nakaz lub zakaz będą traciły moc po upływie czternastu dni od ich wydania. Takie są projekty i ta omaw- omawiana nowelizacja wprowadza w, w kodeksie postępowania cywilnego regulację udzielenia przez sąd zabezpieczenia w sprawie o zobowiązanie osoby stosującej przemoc w rodzinie do opuszczenia wspólnie zajmowanego mieszkania i jego bezpośredniego otoczenia lub zakazie zbliżenia się do mieszkania i jego bezpośredniego otoczenia. Jak to życie będzie toczyło się, zobaczymy. Niektórzy pewnie powiedzą, że niewiele się zmieni i ja się temu nie dziwię. Tutaj warto zaznaczyć, że osoba w stosunku do, do której zostanie wydany taki nakaz lub zakaz, będzie miała prawo, żeby zaskarżyć tą decyzję policji do sądu i będzie miała na to trzy dni. Jeżeli czwartego dnia to zrobi, to termin upływa. No i tutaj zmiany właśnie zaproponowane w K P C. No nie wiem, czy one sprawdzą się, czy nie. Zobaczymy, ale są takie właśnie klimaty przewidziane do tego. Zmiana postępowania cywilnego będzie polegała także na dodaniu odrębnych przepisów normujących postępowanie w sprawach o zobowiązanie osoby stosującej przemoc w rodzinie, tak jak mówię, do opuszczenia tego mieszkania. No ale teraz kwestia, jak rozwiązać to zameldowanie. No to już jest sprawa nieco trudniejsza. No i ta ustawa ma wejść, że tak powiem, po upływie sześciu miesięcy od momentu jej ogłoszenia. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało na nowo, bo przemoc w rodzinie to jest taki temat, który warto poruszać. Najgorsze jest jednak w tym wszystkim tak zwane, przepraszam, tak patrzę na zegarek, bo jestem umówiony, ale jeszcze nie ma tutaj pana taksówkarza. Przemoc w rodzinie rodzi też coś takiego jak syndrom sztokholmski, czyli przywiązanie się ofiary do oprawcy.
Czyli często jest tak, że ta żona by nie chciała, żeby ten mąż ją bił, ale jak już przychodzi co do czego, to ona nie chce na papier nic dawać. No i tutaj się rodzą, że tak powiem, wtedy problemy. No i, i takie coś jest, że tak powiem, takim <clears throat> zarzewiem do tego, aby sprawcy przemocy, czy to kobiety, czy mężczyźni, mogli czuć się bezkarni i mogli to uprawiać. Powiem wam, że nawet w Księdze Prawa Bożego, to jest w Biblii, przeczytałem takie przysłowie w Księdze Kaznodziei, albo inaczej zwanej Koheleta, e, ponieważ wyrok za zły czyn nie jest wykonywany prędko, przeto serce synów ludzkich nastawiło się w nich całkowicie na popełnianie zła. No i teraz właśnie chodzi tutaj o szybkość reakcji. Nie chodzi o to, aby obłożyć przepisów, obwarować, dawać furtki i możliwości, tylko chodzi o to, żeby była szybkość reakcji. Ja omówiłem tutaj właśnie te takie wydawanie nakazów, no bo trzeba wam wiedzieć, że tak jak kiedyś sprawę podawało się do prokuratury, tak teraz zgłasza się na policję. No i policja przedstawia zarzuty, prawda, yy, i tak dalej. Yy, nastąpiła taka reinstancyjność swego rodzaju, no bo na przykład kiedyś sąd rejonowy był w składzie trzyosobowym, teraz jest w jednoosobowym. Także tak to wygląda. Jeżeli macie jakieś pytania, to zapraszam. Centurion szary małpka gmail kropka com albo pod którymś z filmów. Bardzo proszę zadać pytanie. Wtedy ja e, przygotuję się w jakiś sposób albo będę freestylował, jak to zwykle czynię, i postaram się udzielić odpowiedzi w miarę wyczerpujących na zadane pytania. Jeżeli chodzi o dzisiejszy temat, to mm, tak jak wczoraj mówiłem o ruchu drogowym i powiedziałem adekwatne życzenia, takie jakby od siebie, to tutaj, jeżeli chodzi o przemoc, nie stosujmy przemocy. Przemoc rodzi przemoc, przemoc yy, krzywdzi, przemoc yy, nie rozwiązuje problemów, wręcz przeciwnie, przysparza kłopotów. Yy, no i należy jej unikać. Jak to robić? Po pierwsze, nie stosować, a po drugie, warto zastanowić się, yy, co mm, pakujemy do mózgu, czym odżywiamy się. Bo tak jak jest napisane również w powołanym, że tak powiem, kodeksie prawnym Boga, czyli Biblii, jest napisane, nie samym chlebem człowiek żyje. To mm, tutaj trzeba wziąć pod uwagę, że tak jak nasze ciało potrzebuje chleba przysłowiowego, czyli jedzenia, wszelkich substancji odżywczych nasz organizm, odżywiających nasz organizm, tak też jak się najemy i każą nam siedzieć godzinę w jakimś pomieszczeniu, to może wystąpić coś takiego, że się zaczniemy nudzić, prawda? Przydałaby się rozrywka, jakiś entertainment. W związku z tym warto zastanowić się na przykład, jak wygląda nasza rozrywka, jakie oglądamy filmy, czy są one pełne przemocy, czy nie. Bo ty, tym czym karmimy nasz umysł, to nasz umysł karmi nasze serce, a nasze serce karmi nasze emocje, a nasze emocje powodują, że działamy i jesteśmy mniej lub bardziej skłonni do przemocy. Ale to tylko taka dygresja. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, z całym szacunkiem. Centurion dwa zero.